Dzień dobry, ja nazywam się Maciej Akimow i jestem redaktorem naczelnym serwisu Interplay, a to jest hazardowe podsumowanie miesiąca, w którym przedstawiamy najważniejsze informacje z branży hazardowej z kraju i ze świata. Partnerem tego cyklu jest firma Playtech. Statscore został oficjalnym dostawcą danych i statystyk do rozgrywek Fortuna Pucharu Polski. Przypomnijmy, że wcześniej Statscore był obecny już w polskim sporcie. Statscore obsługuje na podobnej zasadzie eWinner to Go Ligę i Ekstra Ligę Kobiet. Na pewno zaangażowanie się w Fortuna Puchar Polski będzie dużym prestiżem dla firmy, gdzie w kluczowym momencie rozgrywek biorą udział aż 64 drużyny. Jedną z najważniejszych informacji, która pojawiła się w maju, jest to, że MGM Resort złożył ofertę za Leo Vegas. Amerykański gigant w ten sposób chce rozwijać się na innych rynkach, na rynkach europejskich, a oferta, która została złożona właśnie za Leo Vegas, opiewa na kwotę 607 milionów dolarów. MGM Resort zamierza sfinalizować całą transakcję z własnych rezerw gotówkowych. Jeśli wszystko się uda i 90% akcjonariuszy zaakceptuje tę transakcję, to ta transakcja może dojść do skutku jeszcze w drugiej połowie 2022 roku. W 2021 roku przychody Leo Vegas nieznacznie wzrosły, ale niestety zysk netto spadł o blisko 40%. Firma pod koniec marca poinformowała również, że zamierza otworzyć swoje centrum operacyjne w Warszawie, co oczywiście powinno być ciekawą informacją również dla polskiej branży. Ważną informacją ze świata jest również to, że rynek brazylijski w końcu doczekał się zmian legislacyjnych i w ten sposób firmy będą mogły ubiegać się o uzyskanie licencji bukmacherskiej. Koszt licencji, która będzie udzielana na 5 lat, wynosi około 4 miliony dolarów i będą musiały zapłacić je również firmy, które już funkcjonują na tym rynku. Nie będzie absolutnie żadnych limitów, jeśli chodzi o przyznawanie licencji, a podmioty, które są zagraniczne, będą jedynie musiały posiadać swoją spółkę gdziekolwiek w Ameryce Południowej. W Brazylii procesowane są również inne zmiany legislacyjne, które mają objąć inne segmenty hazardowe, ale na ten moment wiemy jedynie, jak będzie wyglądała sytuacja zakładów bukmacherskich. Playtech może pochwalić się bardzo dobrym początkiem roku, gdzie w pierwszym kwartale skorygowana EBITDA wyniosła około 105 milionów euro. Jest to wynik jak najbardziej bardzo dobry. Na ten wynik złożyła się rosnąca dynamika zysków i przychodów osiąganych w Ameryce Południowej, w Ameryce Północnej, w tym głównie w Stanach USA, a pozytywny wpływ na wyniki firmy mogą być również zmiany, które zachodzą w Kanadzie. Zostając przy Playtechu, warto jeszcze nadmienić, że firma rozszerzyła współpracę z platformą płatności PaySafe. Wcześniej ta współpraca obowiązywała jedynie na rynku amerykańskim. Teraz współpraca została rozszerzona również na rynek europejski, a w tym na teren Wielkiej Brytanii. Łukasz Gikiewicz został ambasadorem marki LVBet. Popularny Giki jest znany z tego, że gra w wielu dosyć, nazwijmy to, tropikalnych krajach. Grał m.in. w Arabii Saudyjskiej, grał również w Tajlandii, grał na Cyprze czy w Bułgarii, a teraz związał się właśnie z firmą bukmacherską LVBet, gdzie z jego udziałem będą tworzone różne formaty, między innymi formaty wideo, a my jesteśmy oczywiście ciekawi, co z tej współpracy wyniknie. Ciekawy news pojawił się również w branży afiliacyjnej, gdzie Catena Media poinformowała, że rozważa sprzedaż swojego flagowego produktu i marki, jaką jest oczywiście Ask Gamblers. Byłby to oczywiście ciekawy ruch, ponieważ serwis to, tak jak powiedziałem, flagowy produkt Cateny. Spółka rozważa jednak taki ruch ze względu na zmianę strategii. Nie zapadła jeszcze żadna ostateczna decyzja i po przeprowadzeniu przeglądu może się okazać, że jednak jakakolwiek transakcja nie dojdzie do skutku. Warto zauważyć również, że spółka rozważa sprzedaż swojego flagowego produktu w momencie, gdy po pierwszym kwartale 2022 roku odnotowano rekordowe przychody, które przekroczyły 45 milionów euro. Czy dojdzie do takiego ruchu? My będziemy bacznie się temu przyglądać i oczywiście będziemy Państwa informować za pośrednictwem portalu Interplay. Na koniec chcieliśmy również poinformować o zakończeniu procesu rebrandingu Allwin. Wcześniej znana pod marką oczywiście Saski, czeski operator chce nieco zmienić swój wizerunek, chce oddać bardziej portfolio swoich produktów, chociaż spodziewamy się tego, że dalej Allwin będzie nazywany po prostu Saską w europejskiej branży rozrywkowej. Zarząd korporacyjny ogłosił również, że cztery jednostki, czyli Saska w Czechach, OPAP w Grecji i na Cyprze, austriacki Lotteries i Lotto Gioco we Włoszech zmienią właśnie nazwę na Allwin. Z kolei brytyjskie ramię, które przejmie niedługo Loterię Narodową, zastępując Camelot, będzie się nazywać Allwin Service UK Ltd.
Nowy rebranding i nowa nazwa nieco bardziej doganiają dzisiejsze czasy, ale jak to zwykle bywa przy tego typu rebrandingach, są to przeważnie opinie bardzo subiektywne. Ode mnie to już wszystko na ten miesiąc i zapraszam do kolejnych podsumowań.